Witamy tym razem z Ciechanowca. Jesteśmy z panią.
Agnieszka Michalczyk, witam.
E, Pani Agnieszko, proszę nam opowiedzieć kilka słów o tym miejscu, o tej imprezie.
E, cóż, więc znajdujemy się w Muzeum Rolnictwa imienia księdza Krzysztofa Kluka na dziesiątej cyklicznej imprezie. Jest to Święto Chleba, w tym roku dziesiąte jubileuszowe. E, jak widać, bardzo huczne, licznie zebrało się towarzystwo.
Frekwencja dopisała.
Frekwencja dopisała, jak co roku zresztą. Tak. Tak.
Bardzo, bardzo ciekawe miejsce. Serdecznie zapraszamy w przyszłym roku. Mam jeszcze jedno pytanie. Jak odpowiedziałaby Pani na nasze pytanie konkursowe? Za co kocha Pani województwo podlaskie?
O. Za co? No, że jest takie trochę inne od, od pozostałych województw. Takie spokojniejsze, cichsze, bardziej zielone. No, chętnie, nawet jeśli się stąd wyjeżdża, to bardzo chętnie tu się wraca.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie.
Zapraszamy na kolejne Święto Chleba już za rok.